No, sąsiedzie, najlepszego na ten nowy rok, bo to jednak, a to w nowym roku będę życzył, ale teraz na Sylwestra to jednak, a jakie plany?
Witam serdecznie.
Mateusz, nie wiem, czy chcę, żeby ta scena wylądowała w odcinku.
Zaczęliśmy sobie... Nie musimy. Gadaliśmy sobie z Karolem moim tutaj tym o sztucznej inteligencji.
No, wiesz, dwóch specjalistów od sztucznej inteligencji się spotkało, to rozmawiało na ten temat, nie?
Nie no. No jak dwóch typków, którzy przy piwie sobie gadają. I tak się zastanawiamy, jak ten cały temat się rozwinie i sobie tak myślę.
Tak sobie siedzimy właśnie myśląc o tym, no.
Tak sobie siedzimy i tak sobie myślę.
No ale dobrze myślimy, bo jednak mamy chłopskie rozumy, nie?
Minie 10 lat. My będziemy, dajmy na to jeszcze nagrywać.
I chłop nawet baby nie będzie potrzebował, tylko w tej sztucznej inteligencji wszystko będzie robił, nie? <laughs>
I będzie tak, że zrobimy odcinek.
Będzie Midjourney Lekko Stronniczy, myślisz?
Nie, wiesz jak będzie? Zrobimy odcinek. Zanim Mateusz zacznie montować, to przepuści cały ten odcinek przez AI i ono mu powie, na co zwrócić uwagę, co jest fajne w tym odcinku.
Do śmieszniania. Co jest śmieszne.
To jest śmieszne. Potem on to zmontuje zgodnie z tymi sugestiami, wrzuci jeszcze raz do tego AI i ono...
No to czemu jeszcze Mateusz miałby montować, jeżeli to może w sumie AI zmontować? Wycinanie ciszy akurat jest proste, jakiś taki, wiesz.
Stary, jak AI montowało YouTube'a. I potem wrzuci i to AI obliczało prawdopodobieństwo, na ile ten odcinek będzie dobry albo niedobry.
Zrujnowałeś ten żart, kapitanie.
Na ile się spodoba albo na podstawie poprzednich odcinków.
I potem minie jeszcze 10 lat i to AI <laughs> będzie robiło odcinki, które już w ogóle nie będą oglądane przez ludzi, tylko przez inne AI.
I to też będzie zliczało wyświetlenia. Na ile AI się podoba.
Się podoba. <laughs> Lekko Stronniczy. I w końcu minie tyle lat. Wyobraźcie sobie, że jestem algorytmem teraz, nie? Patrz.
Trzeba ich zabić.
Jestem algorytmem. Tak ogląda to, ogląda i tak.
Pip-pop w twojej dupie.
Przecież to nie jest śmieszne. Zabić ich.
No. Nie, ja myślę, że im dalej w las, tym bardziej się będzie pogłębiał ten podział na AI-owców, progresistów i purystów, konserwatystów.
No.
I ja nas widzę, Karol, w tym gronie purystów, którzy będziemy twardo wierzyć w to, że ludzie oglądają nas dla nas, a nie dla fajnego <laughs> montażu na przykład.
Warto wierzyć w coś, kiedyś może się to spełni.
Ale dobrze, bo nie o AI dzisiaj mieliśmy rozmawiać. Drodzy Państwo, jest koniec roku, a koniec roku to pewnego rodzaju podsumowania. To, co w tym roku się wydarzyło najważniejszego.
No, co się wydarzyło? Lekko Stronniczy żyje. To nie jest nic bardzo, co się wydarzyło. Królowa Elżbieta zmarła.
Sukces. Nie żyje. Władimir Putin nadal niestety żyje.
Żyje, żyje. No, jeszcze jest szansa, że odkąd nagrywam ten odcinek do 30.
No tak, no. Fingers crossed.
Dobrze, ale ustaliliśmy, że my sobie dzisiaj pooglądamy filmiki.
Pooglądamy filmiki. Po prostu pooglądamy sobie filmiki.
Wiecie dlaczego?
Bo dlaczego?
A chuj cię interesie.
I mówią... <laughs> Dobra, nie róbmy tego. Pokaż, gdzie te filmiki mamy, Karol? Powiedz mi.
Jaki mamy stopień rozwarcia obecnie, Płot?
<laughs> I takimi zardzewiałymi... <laughs>
<laughs> Nie. Sam chcę to robić.
Jaki mamy <laughs> To wiadomo, do czego byś to wykorzystał. Ten program zaczyna iść w złą stronę.
Name review.
A, to było w tym roku?
To było w tym roku. Slapgate.
A, o ja, no to wiadomo, że to musi trafić do topki. Numer 10. To się nazywało Slapgate?
No, Will Smith i Chris Rock na... No to musiało być w tym roku. W tym roku Oscary były oczywiście w lutym czy tam w marcu.
No przecież. Pamiętamy?
Pamiętamy.
Mówiliśmy o tym w LS-ie?
To było...
Było.
No, było przewrócone oczami. Uwaga. Uwaga.
That was a nice one. Okay. I'm out here.
I to...
Uh-oh, Richard.
O.
I on jeszcze nie wie, że on tu idzie
On totalnie stary jeszcze nie wie o sobie. No.
Ale to było mocne. <laughs> To było...
To było...
W sensie to nie było takie lekkie capnięcie, tak jak my się czasem z Karolem bijemy.
Tak.
Niemniej, tak jak Will Smith dostał ode mnie, wiem, że mu na tym zależy, dużego minusa za to, mi się to mega nie podobało i potem jeszcze przyjmował tą nagrodę i tak dalej, to ten nowy film z nim na Apple TV bardzo mi się podobał.
No.
Wyzwolenie się nazywa, Emancipation po angielsku.
Okej.
Bardzo fajnie się ogląda.
Ja nigdy nie byłem fanem Willa Smitha aktora, więc tak o.
W skrócie to, że to jest ten, wiesz, o czym jest film? To jest ten moment, kiedy jest armia Lincolna i oni mówią, okej, od teraz niewolnicy są wolni i on próbuje dotrzeć z tego miejsca, w którym jest niewolnikiem, próbuje uciec z niego i dotrzeć do armii Lincolna i tam jakby ma taką długą drogę do przebycia 5 dni, w trakcie której jest goniony.
Mhm. Mhm.
I super się to ogląda. Amber Heard i Johnny Depp.
O Boże, to było w tym roku. Wow.
Ja tego w ogóle nie oglądałem. Ty oglądałeś, tak?
And my dog step on a bee.
We went to the vet.
Oglądałeś? Ile oglądałeś?
Tak, dużo, ja to śledziłem strasznie.
Ile łącznie spędziłeś na oglądaniu tego?
No myślę, że jeden cały dzień.
Jeden cały dzień?
Spokojnie, siedziałem wtedy, śledziłem.
Serio?
Śledziłem, no.
I tu jest jeszcze viralowe filmiki z tego roku.
Welcome to Watch Mojo. And today we're counting down our picks for the top 10 viral videos of
O, stąd przynajmniej wszystkie znam.
I have the best advice for women in business. Get your ass up and work. It seems like nobody wants to work these days.
Dokładnie.
this
Czy nie?
Ja tego w ogóle nie znam.
Nie, to było bardzo viralowe, że Kim Kardashian i reszta Kardashianek stoją na pięknym tle i Kim Kardashian mówi, że daje radę wszystkim kobietom, że po prostu weźcie dupy w troki i zacznijcie pracować. No stary.
<laughs> Czyli to tak jak my byśmy dali radę ludziom, weźcie się do ciężkiej pracy.
Wreszcie zacznijcie robić coś po prostu.
Weźcie, coś zróbcie ze swoim życiem.
Weźcie coś z karierą i no tak, zacznijcie coś robić.
That was taken out of context, but
O, wiadomo. No, oczywiście, że tak.
Gentle Minions.
O.
It's time to suit up, fellas. Leading up to the premiere of Minions,
A, że na minionki przyszli w garniturach. Mieliśmy robić ten temat, a chyba nie zrobiliśmy.
A, faktycznie. Ja w końcu tego nie skumałem, czyli że ludzie przychodzili super mocno wystrojeni po prostu do kina.
memes began to circulate about showing up to the movie dressed to the nines.
Ktoś zbanował w ogóle to, że nie można przychodzić na minionki w garniturze.
Came swarms of teenage boys followed through.
So they just kept the suits on and
O, to kocham, to uwielbiam.
Co?
O Jezu, to kocham.
Skąd ty to wszystko znasz? Do amerykańskiej telewizji oglądasz? Kto to jest?
Number 7, Uncut Gems.
Kto to jest?
Uncut Gems. To jest była dziewczyna Kanyego Westa, która się
It's not.
Ta?
nazywa tak.
Czekaj, będzie mówione pewnie. Czekaj.
Number 7, Uncut Gems. It's not easy being a muse. Take it from Julia Fox. Would you consider?
Julia Fox właśnie.
And was asked what being Kanye West's muse entailed, as the pair were dating at the time.
Uwaga. Chodzi o soundbite.
Fox's response, particularly the way she pronounced the film title Uncut Gems, blew up and became a meme.
Dokładnie. Dokładnie.
I mean, I was Josh Safdie's muse when he wrote Uncut Gems.
Right. Once you hear it, you
To chodziło tylko o to. You know, I was just have this muse when he wrote Uncut Gems. To był taki viral, stary. To był taki viral.
Ale o co chodzi z tym, że to jest to Uncut Gems?
No to jest Uncut Gems.
Aha, że ona tak powiedziała Uncut Gems.
Tak. Uncut Gems.
A czemu ona była jego muzą wtedy?
No ona sama twierdzi, że była jego muzą. A czemu była jego muzą? Bo była ładną laską.
A chodzi o to, jak powiedziała Uncut Gems?
Uncut Gems.
were dating at the time.
Tak, to tylko o to chodzi, tylko o to.
Fox's response,
Aha.
Uwaga.
particularly the way she pronounced the film title Uncut Gems, blew up and became a meme.
I mean, I was Josh Safdie's muse when he wrote Uncut
Uncut Gems.
Right.
Gems. Do you know what?
Uncut Gems.
Do you know what I mean?
More people on the edge of their seats than Don't Worry, Darling itself.
A, Splitgate, to znam.
Ja nie znam.
Dobrze, więc to jest Harry Styles.
To wiem.
I on z reżyserką filmu Don't Worry Darling, Olivia Wilde, był w związku.
Mhm.
Generalnie ten film jakoś dziwnie się potoczył, dziwną stronę poszedł, bo tam były jakieś przeboje, bo tam miał grać Shia LaBeouf, który został zwolniony, albo sam odszedł.
Tak.
Ja się już zgubiłem w którym momencie, ale chyba został zwolniony. No i jak była premiera filmu, nie wiem, czy w Wenecji, czy w Cannes, to on, czyli Harry Styles, splunął allegedly na Chrisa Pine'a, który się, to będzie pokazane zresztą. Też, tu siedzi Chris Pine.
Fire.
To znasz, widziałeś to?
Tak, oczywiście. O, i tu. I Chris Pine sobie patrzy na spodnie, co ty kurwa właśnie. A oni wtedy byli razem, a już nie są razem oczywiście.
Representatives denied the
A oni tu byli razem ci dwaj?
Nie, oni byli. Harry Styles i Olivia Wilde.
Który kurwa jest synem kogo?
Czekaj jeszcze raz.
like
Byłem w tym momencie, kiedy powtarzałem sobie, żeby sprawdzić jeszcze raz, czy on na pewno pluje?
wildfire.
No, trochę pluje.
No.
A.
Tfu. I patrz jak Chris Pine. O tak.
Pine's representatives denied the claim, saying that it was simply a, quote, online illusion. It was clearly just
Online illusion. To! To znasz?
Nie.
What's your drink of choice? A Negroni Sbagliato with Prosecco on it. Mało siedzisz na TikToku. Za mało jeszcze siedzisz na TikToku.
What's your drink of choice?
A Negroni.
I was going to say the same thing, yeah.
Sbagliato.
Co to jest Groni?
Negroni, to jest drink.
Mmm.
With Prosecco in it.
Oh, stunning.
Yeah.
Co z tym viralowego?
No to jak ona to mówi? What's your drink of choice? A Negroni Sbagliato with Prosecco in it. I ponoć, stary, w barach, wiesz, bo to jest to, co jest siłą takiego virala, to to, że następnego dnia w barach wszyscy zamawiają to, nie?
A. Że wszyscy...
I barmani, <laughs> i były takie zajebiste TikToki, że stoi sobie, wyobraź sobie, że jestem barmanem z shakerem, nie? A ty przychodzisz tak, what you having? Wiesz.
Negroni, Sbagliato.
Negroni. Tak.
Włoski drink robi furore przez...
To jest po prostu Negroni z Prosecco z Prosecco.
A co jest Negroni?
To jest Campari drink.
Tak, z likierem Campari, słodkim wermutem i ginem.
No. I ginem, no.
Z kolei Negroni Sbagliato to alternatywa, gdzie zamiast ginu dolewa się białe wino musujące, czyli Prosecco.
Więc to jest Negroni z Prosecco z Prosecco.
Czyli Prosecco, Prosecco. Czyli powiedziała Whiskey on the Rocks Z lodem.
Tak, trochę tak.
O, macie. Jakbyście chcieli. 25 ml gorzkiego likieru, 25 słodkiego wermutu i prosecco.
Dawka wedle uznania. To zależnie od stopnia alkoholizmu oczywiście.
What do you like about corn?
Would you like corn?
To znałeś czy nie?
How do you like about corn? It's corn!
To
To jest TikTok mocno, tak. It's corn!
I really like corn.
What do you like about corn?
Ever since I was told that corn is real, it tasted good. I hope you very have a corntastic day.
A corntastic day?
Ja też w wieku lubiłem bardzo kukurydzę.
A ty nie jadasz? My jadamy, jak jest sezon kukurydzka z masełeczkiem.
A gdzie kupujesz kukurydzę? Bo...
No w warzywniaku.
A tu nie ma takich warzywniaków, stary, to jest tylko Biedronka.
Biedronka to nie warzywniak.
No właśnie. Pamiętam jak dziś, jakby to było dziś, jak sięgnę pamięcią te 20 ileś lat temu.
O! O! Jak?
25, 6 lat temu.
Co się stało?
No właśnie, jak chodziliśmy z babcią do ogrodu. Ona w Przemyślanach miała swoje mieszkanie, nie?
Aha.
I miała taki ogródek. Trzeba było do niego dojść. I tam miała ziemniaki, fasolę cukrową taką.
Co jeszcze miała?
Kukurydzę.
O!
I mogliśmy sobie zebrać tę kukurydzę, zanieść do domu. I babcia to dawała do takiego garnka z wodą gorącą. I ona się strasznie długo robiła. Ze 3 godziny chyba się ta kukurydza.
Bo żeby zrobić kukurydzę, to są ponoć na to dwa sposoby. Karolina o tym się dowiedziała i jakiś czas temu i tak się robi, że kukurydza jest o tyle dziwna, że jak chcesz, żeby była miękka, to albo trzeba ją gotować bardzo określoną krótki czas, coś w stylu 15 minut, albo 3 godziny. Jeżeli ją będziesz gotować pół godziny, to ona będzie twarda.
Tak.
O, widzisz? Dokładnie. Więc można gotować, a ten, bo jak ugotujesz na przykład 20 minut, to się znowu zrobi twarda. I trzeba ją będzie gotować 3 godziny.
Ciekawe.
No.
Niesamowita sprawa.
It's cold. A good look enough. It has to do.
Dobra.
No i miałeś jeszcze trzeci link.
Tak.
Okay, sausage versus... Oh my goodness. Those doors, windows are strong.
Dent, but safe.
Mm. They're very good at bouncing back, but...
Ej, w ogóle jakie fajne okno, że ci nie ten.
Oh.
To chyba każde okno tak ma, czy nie?
Nie wiem, stary, nie wkładałem. A w ogóle to czy nie jest G-Wagon?
Fine. Mate, what would the difference be between the passenger side?
<gasps>
Wait, the passenger side is stronger?
What?
A, że u pasażera jest...
Ach, ale czemu?
U kierowcy nie, a u pasażera. Że pasażera możesz tak uciąć.
Że jakby ci ktoś chciał wejść, czy co? No ale jak nie chcesz nikomu ucinać ręki, nawet jeżeli... Score. Co tu się k***a?
What the heck?
And some baked beans. How hot does that exhaust get?
<laughs> Doskonałe!
Oh my gosh, we've got a chef.
Wow!
To tak jak moja pizza spod maski.
Totalnie tak! To jest jak twoja pizza spod maski.
Mate, I love P&B sandwiches.
No tak, będzie po prostu ogromna kanapka.
That guy
Lubię takie.
No ja właśnie nie znoszę takich.
<laughs>
Zrobimy teraz ogromną kanapkę, nakupimy bardzo dużo chleba, masła orzechowego i tego, i dżemu i zrobimy jedną wielką kanapkę. To nie ma żadnej kreatywności w tym, stary. W tym są tylko pieniądze wywalone w błoto, bo potem ta kanapka idzie do śmieci. Tak samo jak skoczyłem do basenu z 100 tysiącami kulek. Kurwa, zero kreatywności. Po prostu nakupiłem strasznie dużo plastiku. Nie znoszę takich filmów. Kurwa, tak bardzo do mnie nie przemawiają te filmy w ogóle. Zero kreatywności. Zero.
was wasting a lot of peanut butter and jam.
Ja jestem na nie. Jestem Małgorzata Foremniak. No i co tu jest kreatywnego? Powiedz mi. I co z tymi kanapkami się będzie działo?
And wrap them all up. Oh, is he giving them to homeless people?
O, feelings. Nie, dalej mnie to nie przekonuje.
Nie lubię, kiedy ludzie tak robią. No stary, no to jest fajny pomysł, ale nie żeby zrobić tego filmik, bo to tylko podbija to.
Boom, kurwa. Było fajnie, ale lekko. A to widziałem.
This 100 million views.
To jest doskonałe.
Level 100 trick shot.
Czy wjedzie ci Lightning do iPhone'a?
Oh.
Wow!
No.
You just know these take like months to film.
Tak. To są doskonałe. To są doskonałe. Te lubię, bo to faktycznie ktoś spędził, kurwa, nie wiadomo ile czasu.
No way. No way.
Skąd wiadomo, że to nie CGI?
Nie, bo oni pokazują często, bo tu są tylko już wycięte te razy, co im się udało.
No way. No
Pokazują te wszystkie inne, co się, wiesz, co nie siadły. Dobra.
350 million views. What the? Is this guy about to...
Okej.
Did he just samurai a bullet? That's got a 1 billion chance for
Wow. Nice. Było widać na slow-mo.
number 5 with 450 million views. It's a three-eyed...
Clearly not CGI.
What is that? There's no way that that's real. I mean, we
Poczekaj, poczekaj, nie, musimy zobaczyć do końca.
Cześć, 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 co powiedział? There's no way that that's real.
There is no way that it's real.
What is this? There, no.
No wiesz, no to jest typowy kuźwa komentator YouTube'owy reaction video, no.
it's a three-eyed baby?
Nie no, widzieliśmy różne mutacje ludzi, ale to nie ma szans, żeby to było prawdziwe.
Ale to jest niesamowite, nie? Tego nie mógł zrobić człowiek.
Nie, no, nie ma szans, żeby to było prawdziwe, Karol.
Nie ma możliwości, a jednak.
<laughs> Kurde, masakra.
<laughs>
Gdzie? Gdzie takie rzeczy są?
Eyed baby. Looks real?
It looks real.
It looks real.
Naprawdę, no, wygląda całkiem.
Naprawdę. No, to oko.
Stary, tak się robi YouTube'a, wiesz?
I stary, to nie ma, wiesz, to ma 4 miliony wyświetleń.
Uh-oh.
<gasps> O, o, o nie, komedia, najgorzej.
Oh, no. Mate. <laughs> Mate, where is it going?
A ja wam mogę zdradzić, jak sobie radzę z jajkiem w ramenie, jak mam pałeczki.
Even if I got this, I would not want to eat it, but he's committed. Oh my, wait. <gasps> Oh, no, it's a stone! I'm sure it's a stone.
Nie masz wrażenia, że im dalej do miejsca pierwszego, tym gorzej?
Tym gorzej? <laughs> Tym gorzej, no.
W sensie, że tym głupsze te filmiki są?
No.
He ate it!
On niesamowite, zjadł.
Wow.
On to zjadł.
On to zjadł. A ja tylko chciałem powiedzieć, jaką mam radę, jeżeli ktoś z was na przykład jada ramen albo jakąś zupę z jajkiem, właśnie marynowanym, który jest w całości.
But two.
Nie, bo często bywa przekrojony na pół, to bywa łatwiej złapać pałeczkami. Wyobraźcie sobie, że to jest jajko. Wyobraźcie sobie, że to są pałeczki i mam je tak, nie? Ja robię tak, że jedną pałeczką Że jedną pałeczką wbijam w środek jajka, a drugą przytrzymuję tak i dzięki temu mi nie ucieka i sobie mogę odgryźć kawałek. Albo zjeść naraz. To załatwia sprawę gonienia jajka po talerzu.
600 million views.
Stary, to masz 600 milionów wyświetleń.
Oh.
Ale będzie prank.
Oh my gosh.
Ona się nie spodziewa. Ona się nie spodziewa, Włod. A widzę, bo ty już nie możesz wytrzymać, bo napięcie jest zbyt duże. Ona się nie spodziewa.
A nie było nic ciekawszego przez ten rok?
Nie, on leci po viewsach po prostu.
<laughs> Stary, to ja mam ciekawsze...
Ale wiesz, że to nie jest subiektywny wybór. On leci po prostu po viewsach.
Ale ja mam ciekawsze TikToki, stary.
No ale to już zobaczmy to. Patrz, stary.
Uh-oh.
O, o.
No!
Wiecie, co jest najgorsze w tym filmiku? Że ona nie wiedziała, że on jej to zrobi.
I że oni musieli zrobić 73 podejścia, żeby się wreszcie udało zrobić to jak należy.
I że ona sobie po prostu... To było najgorsze właśnie, że ona sobie po prostu ćwiczyła i nagle została zaskoczona tym, że woda się na nią wylała.
Ona po prostu ćwiczyła na skakance. Wow. I patrz, jaka jest zaskoczona.
So much more water in there.
O, jeszcze...
O, co za zemsta!
And the number one
Nie, jest number one. Tutaj, okej, uff.
Na szczęście kiedy ćwiczyła, <laughs> miała też w ręce gumowego balonika z wodą.
million views.
To jest podkaszarka kontra balony?
We've got Power Tool Racing. Yellow versus
Wow. Ale zero
Też
red.
fanu, ale k***a zero
kreatywność, no.
Moving on to the leaf blower.
fanu. Wow, zdmuchują świece.
All the candles are gone.
Skąd wiesz, jak robisz takie rzeczy, skąd wiesz, że to będzie miało dużo viewsów?
No. Nie wiesz, nie no, nie wiesz. Robisz, robisz, robisz i niektóre siadają, inne nie.
I robisz to po to, żeby miało dużo viewsów?
No i żeby mieć reklamę, nie? Jak na YouTubie to wiesz, AdSense i plus jakieś inne sponsorshipy.
No ale jaki masz proces myślowy, że ej, jak będziemy przekuwać balony na ten, to będzie miało dużo viewsów? Ja bym nigdy na to nie wpadł.
On to Bloom Pop
No bo no nie no jak? No ale ktoś pierwszy na to wpadł, a potem zobaczył, że to się ogląda, no to już wiesz, małpujesz po prostu.
No bo takie rzeczy są fajne, jak się ma 10 lat, a nie jak się ma 30.
Być może większość dziesięciolatków to ogląda, to nie ma
and Travel. Oh, yellow's way
Okej.
znaczenia, no ale viewsy to viewsy, no.
behind now. Oh,
Ale to co, w internecie siedzą głównie dzieciaki?
shorts, click on screen here. I'm about to disappear.
No i koleś ogląda nie swoje wideo i ma też kasę z AdSense'a, więc to jest jeszcze lepsze. Ja uważam, że to jest jeszcze lepsze, a my jesteśmy w ogóle najlepsi, bo my oglądamy gościa, który ogląda ludzi, którzy zrobili rzeczy, które miały dużo wyświetleń.
A co ty to znalazłeś w ogóle?
No wpisałem most viral YouTube, most viral videos 2022 w Google po prostu, no co, normalnie, tak się szuka tematu do LS-a.
Dziękujemy wam za ten rok.
No i to...
Przyszły rok.
Ale most viral video, stop, stop.
Czy mogę być buzzkill?
Most viral video jeszcze na koniec musi polecieć. No czego sobie życzymy?
No to Mateusz rzuci.
To Mateusz rzuci.
Nie ma sprawy, szefie.
Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy.
Czy mogę wam zepsuć rok?
Proszę. Dawaj.
Wiecie, że w tym roku, w połowie roku będzie 2000 odcinek i nie wiadomo, czy będziemy dalej robić z Karolem?
No to jasne, że nie wiadomo.
W sensie, no, robimy sobie miesięczną przerwę, nie?
On mnie teraz próbuje naciągnąć na deklarację, ale jest słaby. No jasne, że nie wiadomo.
Nie wiadomo.
No nie wiadomo. Po tej przerwie na przykład ja mogę stwierdzić, że już mi się nie chce.
Czy wróci?
Po tej przerwie ty możesz zacząć robić coś zupełnie innego.
Właśnie dlatego ja nie robię tej przerwy, bo jak sobie dasz...
Lepiej się trzymać czegoś kurczowo, nie?
Nie, bo jak sobie dasz za dużo czasu na zastanowienie, to głupie myśli się zaczną przychodzić.
Za wszelką cenę. Nie głupia, może właśnie dobra refleksja nad swoją przyszłością.
Nie, i będziesz miał tak, kurde, w sumie ten LS mnie tak nie cieszy za bardzo. A jakbyś nie miał czasu na to się zastanowić, to byś nie...
To bym po prostu nieszczęśliwy robił LS-a w nieskończoność.
<laughs>
<laughs> Drodzy Państwo.
Drodzy Państwo, pozwólcie, że zamknę was teraz w tym, już jak to się nazywało jeszcze raz, kulko, w śnieżkomacie, drodzy Państwo.
Zamknij hejterom usta. Śnieżkomat. Zamknij im usta.
I jak w nim was zamknę, to obudzicie się dopiero w roku 2023.
Tak się umawiamy.
Widzimy się w roku 2023, kochani. Trzymajcie się ciepło.
Nie, nie, nie. 2023.
2023. Jeżeli ktoś mi napisze komentarz, że mówię źle, to przysięgam, jak tego nie robię, wejdę w tą sekcję komentarzy i zacznę banować ludzi, mać.
Nie no, dobrze cię Włodek poprawiał. Przyjdę i ci śnieżkomat do głowy.
To się skończy. Trzymajcie się ciepło. Zobaczmy się w przyszłym roku 2023. A teraz wskakujcie tutaj, kochani, i pamiętajcie, żeby być stronniczy.
Hops! Lekko!
Ladies and gentlemen, the weekend.